Temat Dnia, Ewa Pietrzak, witam serdecznie, dzień dobry. Dziś naszym gościem jest dziennikarz, podróżnik, niestrudzony pielgrzym Stefan Czerniecki.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Dzień dobry, bardzo się cieszę, że spotykamy się w końcu w telewizji Salve, szczęść Boże.
Ja też, bo w końcu, Ewa, widzę cię tak, wiesz, nasi widzowie widzą ciebie, bo z reguły gadamy z Ewą w Radio Warszawa i ludzie mówią, że no nie widzimy was.
No stąd tyle makijażu, no ale wiesz, no jak <laughs> jakoś wytrzymamy.
Ta nie przestań, musiałaś tak zaczynać od razu.
Sukcesy naszych skoczków w Zakopanem jakoś blado wypadają wobec wydarzeń, które były bardzo dramatyczne, prawda?
Mhm.
Chodzi o akcję ratunkową wysoko w górach. No i oczywiście drugie, tak, i drugie wydarzenie, które mnie bardzo dotknęło, to oczywiście y, ustawa Instytutu Pamięci Narodowej.
Na Nanga Parbat.
Ale zacznijmy od tego pierwszego, tak?
Mhm.
Czyli akcja ratunkowa. Y, Ja zanotowałam sobie opisy tego wyczynu naszych, naszych mistrzów, tak powiem, bohaterski rekord, ekspresowa pomoc, epickie lądowanie helikoptera w takich warunkach, elitarni wspinacze, polscy bohaterowie, to tylko niektóre arty-, fragmenty artykułów, które ukazały się no, na portalach na całym świecie. A co ty czułeś, obserwując tę akcję ratunkową?
To, to jest strasznie trudny temat, wiesz, bo y, co może czuć facet, który siedzi na poziomie dwustu metrów na poziomie Morza w Warszawie i, i widzi ludzi, którzy tam walczą o życie, kogoś, ko, kogo znają, kogo lubili, ko, kogo, wiesz. W ogóle warto powiedzieć w tym miejscu, y, kim był poszukiwany. To był facet, y, którego marzeniem było zdobycie Nanga Parbat. On był sześć razy. Sześć razy walczył z tą górą, aby ją zdobyć. I ja tak, no on prawdopodobnie już nie żyje, to mówmy wprost, no już nie żyje ten człowiek. Ja mam takie, mam takie, mam takie wewnętrzne marzenie, żeby, żeby ktoś mi powiedział, ta francuska najlepiej, że oni weszli na ten, na ten szczyt, że oni zginęli, że on zginął, jak już schodził. Bo to było takiego marzenie, marzenie męskiego serca. On chciał tą górę, to było takie jego, jego parcie przez całe życie, aby ją zdobyć.
No właśnie, jeden francuski dziennikarz już twierdzi, że odpowiedział mu na pytanie, że jednak tam nie dotarli, inni nie dotarli, inny, inny powiedział, że jednak tak, że możemy uważać to marzenie za spełnione.
Nie dotarli. No właśnie, no, no tego nie wiemy. Wiemy jedno, no ja zawsze w tej sytuacji jakby, ja widzę na portalach mnóstwo opisów ludzi wszechwiedzących, którzy twierdzą, że miał trójkę dzieci, miał żonę, czemu on chodził po górach, jaką, jakim prawem ją dostawiał co roku te Himalaje, wiedząc, że ryzykuje życie. No okej, no kochani, no my tak możemy debatować, ale jak nie jesteśmy w nie jesteśmy w skórze tych ludzi.
To są internetowi himalaiści, alpiniści, tak?
No, ja zdaję sobie sprawę, że dla dzieci, dla żony to jest w ogóle tragedia i pewnie ją co roku przeżywali, kiedy on tam jeździł i czekali na słuchawce, czy się odzywa. Wraca do tej pory. I ciągle wierzył, że tą górę zdobędzie. Nie zdobył, jeszcze, nie wiadomo, czy zdobył, nie, nie, nie ma go już wśród nas i I takie ocenianie tych ludzi, czy on dobrze, że chodzi, czy źle, że chodzi, to nie jest nasza sprawa, do cholery jasnej. No. To nie jest nasza sprawa, czy, czy te, to jest sprawa między nimi, między rodziną. Żona chciała takiego męża, widocznie czuła w nim oparcie i nie komentujmy tego, że jakim prawem ono chodzi, mając dzieci. A jeśli chodzi o tą całą wyprawę, no to <laughs> oczywiście spodziewałaś, no to było no, lepszego marketingu, jeśli chodzi o Himalaje zimowy, to mieć nie możemy. No, mamy najlepszą ekipę na świecie, moim zdaniem, jeśli chodzi o Himalaje zimowy. Ja ufam, że chłopaki wejdą na K dwa niedługo, jest atak będzie szczytowy. Naprawdę, no, okupujemy to co roku ofiarami. Prawda? Znamy nazwiska kolejnych Polaków, którzy ginęli, giną i pewnie będą ginąć pod tymi szczytami przepięknymi. Ale to, co powiedziałaś, ta, to, że oni podeszli ten odcinek, tam chyba jest pełna półtora kilometra w osiem godzin, no oni biegli, no.
W osiem godzin, osiem godzin pionowo po lodzie, tak?
Oni biegli właściwie po tym, po tym lodzie z czekanami i z tymi takami.
Jacyś superbohaterowie, tak?
To, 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 to tak, tak, no to, no to, no to, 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 to wiadomo, no.
Z tych amerykańskich kreskówek.
Adam Bielecki to jest człowiek, który, który no, ja tak nie, nie znam człowieka, ale domyślam się, że po tym ataku, który miał miejsce parę lat temu, kiedy pod Broad Peak, prawda, tak, tak, zostawili Kowalskiego, znaczy zostawili, no taka mowa, mowa chyba, że po prostu schodzimy na dół, no ktoś, on nie, nie miał siły, został.
Pamiętamy, to było pięć sześć lat temu chyba. Mhm.
E, swoją drogą Rebeka jest dla mnie bohaterem, świętym, że on tam został tym człowiekiem, ale to już jakby nie, nie chodzi o to, ale, ale ocenienie człowieka to jest tak absurdalne dla nas, ludzi żyjących na nizinach, co tam myślisz, jakie masz decyzje, no, no nie, nie sposób tego oceniać. Ja myślę, ten człowiek, młody chłopak, yy, myślał sobie, że jednak on tam ma w sercu, gdzieś tam z tyłu głowy, że on jednak być może coś tam zawinił i chciał to odkupić. I myślę, że on pędził po prostu, bo wiedział, że drugi raz tego, że jest szansa, aby tę winę odkupić. Winy w cudzysłowie oczywiście, nie, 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 nie mówię, że on jest winny, absolutnie.
Mhm. Kolejne pytania są, dlaczego Polacy ratowali ten duet?
A nie Francuzi.
Dlaczego, gdzie Francuzi? Mhm. No ambasador czekał na dole.
Cóż to mogę komentować, no. Cóż to mogę komentować, no. Historia mówi nam dużo o, o, o między naszymi relacjami polsko-francuskimi. Ja tu nie chcę wchodzić w jakieś antagonizmy, ale naprawdę, no, Polacy są dla mnie co roku udowadniani. Będziemy udowadniać, że mamy naprawdę to powiem, że romantyczne w ogóle wizja mesjanizmu polskiego. Okej, niech tak będzie. Romantyczna wizja polskiego mesjanizmu pokazująca, jak bardzo nam zależy na czyimś życiu. Nie ważne, czy polskie, czy francuskie. Chłopaki poszli, ryzykowali swoje życie i ją znieśli. I teraz w ogóle dla mnie to, to nie wiem, jak, jak się tego wytłumaczą ci, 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 ci Francuzi. Nie, to jest ich, ich sprawa. My zrobiliśmy, co mogliśmy, nasi Polacy zrobili, co, co mogli, a to wejście to w ogóle będzie rekord świata, pewnie będą o nim mówili przez najbliższe dekady, że zrobili taki, taki, taki odcinek w takim czasie, bezpiecznie wchodząc i schodząc z nią. Ona już była właściwie...
Po ciemku, minus czterdzieści stopni, wiatr, tak?
Wiatr jeszcze wieje. To, to, wiesz, no, wiatr powoduje, że temperatura ma minus dwadzieścia, jest odczuwalna jako minus trzydzieści pięć do minus czterdzieści.
Burza śnieżna. Mhm.
Jak jest minus czterdzieści, to jest odczuwalne minus sześćdziesiąt. Także to <laughs> no nie możemy sobie tego. Mi jest zimno, jak wychodzę na, na warszawskie podwórko i jest minus piętnaście, ja to, to już zamarzam.
Tak, minus pięć, minus piętnaście, tak, tak.
Ja już zamarzam. A oni mieli minus, no właśnie, nasz, To są jakieś, no, to, to już takie są hiperboliczne wartości dla nas, że to właściwie można tylko sobie mówić w ciepełku w studio e, Salve T V, jest tam dobrze, ale ja myślę, że to jest w ogóle tak, w ogóle jakakolwiek, jakiekolwiek mówienie o himalaizmie z pozycji siedzącego w fotelu człowieka jest zawsze otarciem się o śmieszność. Bo, bo my mówimy o czymś, co de facto nie jesteśmy w ogóle w stanie tego sobie wyobrazić tam, co oni czują. Także to zawsze to trzeba na to bardzo uważać. I wszelkie oceny, wszelkie komentowanie, wszelkie właśnie mówienie, że zrobili błędy.
No, amerykańska celebrytka, dlaczego nie doszliście do Toma? Mhm.
No, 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 dlaczego?
Mhm.
Nie wiem, co powiedziała ta francuska im. Być może ona, ona, ona widziała na końcu, jakby widziała, widziała pana Tomasza,
Choroba wysokościowa.
ostatecznie tylko, tylko że z tą francuską, ona, ona go widziała. Być może ona powiedziała im, no słuchajcie, no ja widziałam go, jak on, jak on wyglądał. Być może, nie wiem, być może powiedziała, słuchajcie, no on już umierał. Minęła doba od tego czasu. Noc w górach, na tej wysokości, to, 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 to jedną noc wytrzymać, to to cud jest. A on miał tam wytrzymać trzy noce, z tego co pamiętam. Od, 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 od ataku szczytowego, bo minęły trzy doby już. Trzy noce na tej wysokości. To nie jest cyborg. Nawet jeśli jest, to, to jednak ma, ma wartości. A pytałaś mnie y, o chorobę? Tak.
Wysokościowa. Mhm.
Ja miałem okazję przejść dwa razy w życiu chorobę wysokościową pod Aconcaguą i pod Dhaulagiri. No to no nikomu tego nie życzę. To jest jakby ktoś ci nałożył obręcz na głowę i z całej siły ścisnął. To jest y, atak wymiotów, atak nudności. Y, mówisz w ten sposób, bo każdy, każda zgłoska, nie masz powietrza, wali ci serce i jesteś totalnie odwodniona.
Nie masz powietrza, dusisz się?
Bo organizm jakby dopełnia się wody, nie masz tej wody, bo, no, bo, bo dużo jest więcej na tej wysokości. Jest to coś koszmarnego. Jest, są, są takie szkoły himalaizmu, już nie chcę jakby wymądrzać, ale no, znam to od, od tych jakby lepszych, że wchodzimy na szczyt i, i schodzimy, żeby organizm jakby go oszukać, żeby on nie, za, nie zdążył zareagować na tą wysokość.
Mhm.
No tu są wysokość tak, tak duża, że czy, czy zejdziesz to tysiąc czy dwa, to i tak będziesz miała tą chorobę, więc to właściwie trzeba ją, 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 ją zwalczyć, właściwie trzeba ją po prostu przeczekać najlepiej.
Mhm.
Zejść kawałek, organizm się uspokaja i dopiero atakujemy. A jeśli ktoś ma atak choroby na tej wysokości i już jest po pułapce, no to właściwie ja sobie nie mogę tego. Ja, ja miałem dwie noce takiej choroby, no to do dzisiaj pamiętam jako jeden z najgorszych, najgorszych stanów mojego organizmu. Właściwie jesteś nie do... Leżąc w namiocie nie, nie egzystujesz, nie, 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 nie jesteś w stanie gadać, rozmawiać, to jest też koszmarne. A, a, jeszcze, a jeszcze iść? No to, to, to koszmar.
Mhm.
No.
A jednak twój anioł stróż jest bardzo zapracowany i ty też coś znajdujesz w tych Himalajach, tak? Czy to jest ryzyko, czy to jest pasja, czy to jest miłość do tych gór?
No tak, no ja... ja...
Jak to nazwiesz? Co tam znajdujesz? Podobno świętej pamięci Tomek mówił, że po prostu w górach jest bliżej Boga.
Co ja znajduję? No bo jest, no. No bo jest, no bo patrząc zupełnie namacalnie, on jest bliżej nieba, nie bo jest na górze, no nie pod nami. Po pierwsze. Po drugie, jeśli ja miałem taką sytuację, byłem w górach z tatą, byliśmy w Himalajach, taki wyjazd męski we dwóch, wielki post, wziąłem go na taki wyjazd, żeby z nim pogadać. Taki był cel, żeby w końcu pobyć z nim sam na sam, żeby w końcu przemóc się, powiedzieć mu, tak, przecież dżungla, ale w międzyczasie powiedzieć mu, że go kocham.
Przejście przez dżunglę w międzyczasie. Mhm.
Po raz pierwszy w życiu jako facet dorosły powiedzieć mu, że go kocham.
Takie było założenie. I faktycznie, kiedy, kiedy byłem w tych górach i kiedy pytasz mnie dzisiaj, po co tam poszedłem z nim, no to poszedłem z nim, bo nie było lepszego miejsca na ziemi, gdzie miałbym taką ciszę. W dżungli jest potworny hałas. W, w Amazonii tam też jest głośno.
Czyli tak jedni mężczyźni chodzą na mecze, inni, inni chodzą, powiem tak, do restauracji w pewnym celu, a jeszcze inni muszą się wspiąć wysoko w Himalajach, żeby, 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 nie wiem, znaleźć sens swojego życia.
Nie muszą, mogą. Nawet nie muszą, mogą. To wiesz, to jest pewna wolna wola. wola. Czy oni odnajdą sens, czy ja odnajdę sens w górach? Chyba nie. To nie jest tak, że ja muszę wejść w górę, żeby odnaleźć sens. Ja go znajduję w miłości do mojej, nie wiem, do mojej żony, dzieci i rodziców. Ja w tym odnajduję sens życia i, i w codzienności. Natomiast fajnym uzupełnieniem, bardzo mądrym uzupełnieniem jest takie oderwanie się od tego, co nas cały czas trzyma. Te wszystkie książki, gazety, laptopy i komórki, bo tam tego nie masz. Jak śpisz na wysokości pięć i pół tysiąca metrów, gdzie jeszcze mhm. oddychasz normalnie, ale już nie masz światła, elektryczności, prądu, śpisz w namiocie w zamkniętym pomieszczeniu takim z tropiku, słyszysz ten wiatr w nocy. Jest ciemno, idealna ciemność. Wychodzisz na chwilkę, bo ci się tylko siusiu za przeproszeniem, wychodzisz za, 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 z tego tropiku i widzisz tak blisko niebo, jak nigdy wcześniej. Dosłownie, bo tak blisko gwiazd nigdy nie miałem, jak miałem tam pięć i pół czy sześć. I mówisz, po prostu one są tak blisko jak ten sufit, że aż ci się ręką chce to je zdjąć. To są chwile, które pamiętasz, tak mi się wydaje, do końca życia. No chyba masz Alzheimera. Ale jeśli to ci nie dopadnie, to choróbsko wredne, no to będziesz miała o czym, czym żyć. I ja się nie dziwię, że ktoś, kto raz zobaczył góry tej, w tej, tej wysokości, to on tam chce wracać i wracać, bo on poczuł namiastkę nieba. Po prostu. Tego się nie tłumaczy inaczej.
Chyba jedyny biały człowiek, który dotarł tam, gdzie inni nie dotarli. Stefan Czerniecki, jedna z jego znakomitych książek, Czekając na Duida, śladem szeptu amazońskiego potoku.
Tak. No to takie moje jedno ze spełnionych marzeń. Popłynęliśmy z kolegą nieżyjącym Kubą. Stan zamknięty, nazywa się Amazonas na południu Wenezueli, tam biały ma zakaz wstępu, jak powiedziałaś, pytałem się pana Wojciecha Cejrowskiego, czy tam wpływa, powiedział, panie Stefanie, odkąd jest Chavez, tam się nie wpływa, bo jest szlaban, wojsko trzyma na tym rękę. No i po tych czterdziestu latach tej, tego trzymania łapy mi się udało tam wpłynąć z kolegą. Mieliśmy czy przepustki, łapówki poszły na prawo, lewo, jeśli chodzi o to, o to wojsko, że nas tam wpuścili. No i wpłynęliśmy do miejsca, gdzie można było uchylić wieko skrzyni pełnej skarbów lasu, czyli Indianie, cała ta historia indiańska, dzikie plemiona, anakondy, kajmany, różne rajskie ptaki.
Hmm, same takie <laughs> pieszczochy.
No tak, no, pieszczochy takie same. One się boją ludzi, więc nie muszę jakoś tam strasznie tym przejmować, ale jak widzisz węża, to on, on z reguły spiernicza od siebie, bo się po prostu boi człowieka. Natomiast no bycie takie męskie, to też się wiąże z tymi Hanami, to jest takie męskie, męskie ego, męska taka Próżność. My chcemy zdobyć coś jako pierwsi. Ja chciałem być pierwszy w dżungli jako...
A jeżeli ukochana osoba poprosi ciebie i powie: Stefan, przestań podróżować.
To nie pojadę. Jeśli osoba ukochana powie mi, Stefan, nie jedź tam, to pod posłuszeństwem małżeństwa, sakramentu, mówię, że nie. Bo to jest dla mnie ważniejsza osoba niż moje marzenia. Ale ja nie wiem, czy żony, które kochają mężów, wiedzą, że oni chcą tam pojechać. I jeśli ona im zabraniałaby, no to znaczy, że chyba coś z tą miłością jest nie do końca, bo im daje wolności.
Czyli pozwól jemu iść na ten, na ten mecz piłki nożnej, tak?
No pewnie, no dawajcie, z synem niech pójdą, niech w góry pojadą, tylko w takie niższe.
W te góry niech pojedzie.
Puśćcie do, do, do puszczy, do, do, do lasu, niech poczują taką męską przygodę i niech wrócą do was. I będą jeszcze bardziej was kochać wtedy, bo poczują, że dajecie im wolność.
Drodzy Państwo, dzisiaj będzie można wygrać tę książkę Stefana Czernieckiego, Czekając na Duida, śladem szeptu amazońskiego potoku. Jaki piękny tytuł, znakomite zdjęcia i,
Dziękuję. Tyle komplementów naraz.
<laughs> i, bardzo, i bardzo osobiste opowieści, mrożące krew w żyłach czasami. Jeśli ktoś z pan, Państwa dzisiaj chce wygrać tę książkę, to szczegóły na naszym Facebooku, tam także będzie pytanie konkursowe. Mam nadzieję, że to nie nasze ostatnie spotkanie.
Ja również. To mój pierwszy raz, słuchajcie, w Salve T V. Bardzo fajnie tu was jest.
No, dziennikarz Telewizji Republika w Salve T V. Serdecznie dziękuję. To był Temat Dnia. Do zobaczenia.